Ech. Mike? Michael?
No co?
Co? No, si- siedzimy trochę przy tym aucie, co nie?
Co?
Żeby jakoś tam działał, bo się ostatnio zepsuł.
No.
Trochę. Więc może przydałoby się, wiesz, tak na obchód dzielnicy trochę.
No dobra.
Czekaj, to jest tu. Masz broń?
No mam.
Dobra.
Jakie to ma moc?
Ty, zawracaj, bo tam jakieś auto chyba wjeżdżało.
Czekaj, bo to ma za dużo moc. <laughs> Nie jestem w stanie tego opanować. Co ty z tym zrobiłeś?
Ja takie dostałem. Umiesz zaparkować? Dziękuję. <clears throat> Nie pchaj. Ty, bo ty potrąciłeś jakieś osoby tu. Szefa i kogoś jeszcze.
Ten samochód to on jakiś upośledzony jest. To nic nie waży.
Weźcie ten samochód do tyłu, ja muszę, no, was trochę poduczyć strzelania, więc tutaj jest nauczyciel od tego.
Cofaj. Dostaniemy takie zabawki.
Nie.
Że się pogadali.
Dostaną, dostaną, tylko na podtrzymanie dostaną.
A, bo ja mam taką. Jedynie.
No to ze strzelby też ciebie nauczymy strzelać.
Ja mam taką.
Czekaj. Trzymaj tą tarczę. Czekaj, pokaż tą.
O, właśnie, ty będziesz naszą żywą tarczą, to ty się ustaw tam pod mur. Tam.
A nie idziemy gdzieś indziej?
Posrało cię?
Słuchaj się mnie, bo kulkę zarobisz.
Bo tam jest chyba jakieś opuszczone osiedle.
Już tam.
Tam można chyba pojechać.
No. Gdzie?
No tam.
Które? Tam? Nie, a w sumie jest.
No.
Dobra, wsiadaj się do busa.
Chodź, miś, miś.
Wsiadka. Dobra, niech on tam z tyłu.
O, usiądę koło ciebie.
Dobra. Gotowi na małą wycieczkę?
Tak.
Czy mi się wydaje, czy to jest z tyłu dziura jest?
Gdzie?
Yy, wydaje się.
A nie, to tak, tak wygląda.
No, tu lampa taka, wiesz, taka przezroczysta trochę.
O.
To wiesz.
No właśnie.
Lustro weneckie.
A.
No. O, tutaj w ogóle broń chyba leży? Nie wiem, jakieś kamienie dziwne.
No, jakieś takie dziwne.
No. Dobra. A to niedaleko tu.
No.
To co to jest za miejsce?
No to jest to całe opuszczone osiedle te... No.
Aha.
Ja tu w sumie nigdy nie byłem.
Co ty tak dziwnie wyglądasz?
O, złamałem sobie nogę.
Dobra, weźcie... Dobra, powysiadajcie, ja wezmę tam, zaparkuję busa tam przy tym wjeździe. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
A ciemno w tych budynkach.
No chyba prądu już dawno tu nie ma.
Może jest.
Dobra. Yy, ustawcie się. Już ustawiać się tam do muru. Tam.
Roz, rozstrzelają nas.
Yy,
Wyciągnij tarczę, stawaj przede mną.
żadnej tarczy.
Już jednak wystarczy.
Chowaj tą tarczę. Chowaj tą tarczę. Ustawcie się tak jakby w szeregu. Jak na W F-ie kiedyś w podstawówce.
No.
Schowaj tego shotguna.
Czekaj, muszę go tak schować. O.
Ustawcie się obok siebie. Chowaj tarczę.
O. No. Y, tutaj, tutaj jest pan trener wasz. Nie wiem, jak ma na imię, bo się jeszcze mi nie przedstawił, bo go szybko odebrałem.
Nieważne. Dobra, z czego chcecie się nauczyć strzelać?
To do szefa chyba. Y, Szef, y, plecy czerwony.
Nie ma. Anyway, y, dobra.
Dobra.
Y, No, y, William, z czego chcesz strzelać?
A z czego można?
Na początku...
Y, może coś lżejszego, żeby im rąk nie urwało.
Tego na początku...
Mike, wracaj tu.
Uzi.
Shotgun?
Nie, na początku Uzi.
Nie, to... A, albo z Uzika najpierw.
A ja shotguna umiem strzelać.
No to najwyżej ty z shotguna nie będziesz musiał strzelać.
Ale... No.
No tak. Ja też sobie wezmę Uzika.
Macie
No ja
To chwila je.
tu.
dostanę, czy nie?
Gdzie jest bus? Bo ja muszę wziąć sobie z busa.
Tutaj.
Eee, tam za budynkiem jest. Mike, ty też idź.
Okej. Coś jeszcze wziąć oprócz tego?
Jeszcze bagażniku! Oj.
Coś jeszcze wziąć oprócz tego?
Nie.
Na razie tylko to.
No właśnie.
Ej, to jest to?
Tak, to jest to.
Tak, to jest to.
Mogę strzelić?
Dobra, chodźcie. Y, trener wam pokaże, gdzie wy będziecie strzelać.
Nie.
Gdzie jest Mike? A, tu jest.
Schował się. O, tu.
Dobra. Y, widzicie te trzy garaże?
Są.
Jakby?
Czego mnie wzrok nie myli, to chyba tak.
No. Dobra, to trener wam wytłumaczy, o co chodzi z tymi garażami.
No, no to będziecie do nich strzelać po jednym magazynku zaraz.
A możemy do Majka strzelać?
Odbezpieczyć broń. Nie, bo zaraz strzelę do ciebie.
Nie.
A. Duży.
Nie igraj.
Dobra.
Dobra.
No.
Wzięliście sobie bronię?
Mam.
Okej, no to...
Masz tutaj mikro, mikro Uzi?
A odbezpieczyć umiecie?
Uziki?
Umiem.
No to jak odbezpieczycie cały magazynek w te garaże? Ser... Nie seriami, tylko powolu, powoli.
A.
Tylko tak, no, tak szybko, powoli.
Że tak.
Dobrze. Czemu krążysz?
Stój w miejscu.
Co?
Dobra, no to... No.
Dobra, to teraz chodźcie po coś lepszego.
Bo teraz chyba większy kaliber oni idą, z czego wiem.
No, troszkę większe.
A to co bierzemy teraz?
Kała.
Mike, chodź po większy kaliber.
O.
No. Chodźcie.
Z tego chyba nie umiem strzelać.
A poświecić umiecie?
Yy, ten.
Mnie kiedyś tata uczył.
No tutaj jest taki dół, no.
Dobra. Niech lepiej, niech lepiej dadzą sobie ten tryb, co po jednym strzale ten strzelają.
No. Nie.
Nie są serio.
A jak to ustawić?
Yy, gdzieś po le, chyba po lewej, s- tak, po lewej stronie będziesz miał taki, no, taki przełącznik auto i na semi. Weź sobie na semi.
A to jaki to mięsień? Jakim to mięsień? Chwila.
No i jak będziecie strzelać, to p- cały magazynek i potem do tarczy będziecie strzelać.
Ja nie... O, mam semi.
No.
Jak, jak to zmienić? Jak to ustawić?
Yy, czekaj, po, patrz, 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 patrz. Chce, chcesz na ten tryb semi?
No.
Patrz, widzisz, tutaj masz po lewej stronie masz taki mały przełącznik, auto i semi.
No.
Przeło- auto masz do góry, semi masz na lewą stronę.
Tam jest V napisane, wiesz? Na tym przełączniku.
No.
V?
Musi, tak, V i
No.
No.
wtedy będziesz i wtedy mm, nawalasz jedną serią. No.
No, jest.
Dobra. Jaki teraz kal kaliber do nich wleci? Dla nich? Czy do cza...
Kaliber ten sam, do tarczy teraz będziecie strzelać.
A.
O.
Tak naprawdę do mnie.
O. Odważny.
A właśnie mam pytanie do trenera. Mogę z tego sprzętu?
Nie, z tego nie. Bo za tarczy nie wytrzyma.
W sumie testowaliśmy już na tym tutaj osobniku. Dla, na Majku już testowałem, to tarcza to wytrzyma.
No to dawaj.
Dobra, odsuńcie się.
Okej.
No. Wytrzyma.
Dobra, wystrzelajcie resztę magazynków.
No. Dobra, mamy te flesze i co z nimi?
No i będziecie wrzucać je tam do budynku.
E, do budynku, na, jak najwyżej.
O
Jak najwy...
I się
kurde.
Ała!
odwracajcie, bo będzie biało.
Ała! Ała!
No, no.
O moje oczy. W budynek?
Właśnie dlatego ja się odwróciłem. Tak.
Tak.
Gdzieś trafiłem. Nie wiem gdzie, ale trafiłem w budynek.
Dobra.
A, to wszystko?
A, jeszcze... Tak, to wszystko chyba, bo z... chyba zniknęli... Byli nauczeni, bo nie wiem, nie patrzyłem w sumie.
Z Digla umiecie strzelać?
No, bo to taki większy pistolet.
No.
E, Z większym odrzutem, jakby.
No, no to daj radę.
Z, tak, z, z takiego czegoś umiecie strzelać? Takiego?
Um, tak, umią, umią.
Nie.
Nauczeni są.
Tego? No to dobrze, no to chyba koniec na dzisiaj treningu.
Dobra. Y, Właśnie Mike i William, wy, ja was wezmę, odwiozę na osiedle potem i zrobicie jakieś tam zapasy do sklepu. Gdzieś naj, do najbliższego sklepu pojedziecie busem, żeby zapasy zrobić.
Dobra. To chodź, Mike. A czego zapasy?
Niech pojadą.
Nie wiem, jedzenia, picia, wody, bo trochę nam brakuje. Tak możemy.
To niech pojadą, my sobie Ubera zamówimy.
No. My sobie Ubera zamówimy.
Dobra, to Mike, chodź. Chodź, Mike.
Jestem mini Mike'iem.
Super. Ty wiesz, gdzie tu jest jakiś sklep?
Nie za bardzo.
Tu, tu ktoś się chyba na drzewie rozbił. Znaczy na słupie.
A to nie parkuje?
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Ciekawie.
Ech, trzeba znaleźć jakiś sklep. Znaczy tu chyba widziałem ostatnio coś. A tu na lewo nie jest przypadkiem. To?
Jest, jest chyba coś. Chodź, zobaczymy.
Dobra. Czekaj, ja sobie muszę do bagażnika schować co nieco.
Czekaj, czekaj.
Czekają, pan, czekają panowie, bo to zamknięte, ja tu pracuję.
Dobra.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Schowaj sprzęt do bagażnika.
Ty, a właśnie, czy musimy płacić za te zakupy?
Chyba tak.
Tutaj otwieramy. Zapraszam.
Trzeba, trzeba płacić.
Ty, może byśmy wzięli, wiesz, jak to się nazywa? Ten tego.
Za darmo.
Nie. Znaczy pieniądze byśmy od niego wzięli może.
Pożyczyli od nich.
Znaczy najpierw kupimy, a potem wzięli.
A, to też można, ale zakup... Dobra, dobra, dobra. To jest dobry pomysł, chodź.
Najpierw normalne zakupy. Chodź.
Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra. Chodź tu.
Dzień dobry.
Co my mamy wziąć?
Dobra, bierz do... No, zapasy. Jedzenie, picie. Bierz.
Ja Coca-Colę kupię.
Tu są jakieś, no, kluski. To bierz.
Ale właśnie kluski w promocji. Dwa plus jeden.
Bierz też papier. Dobra, mamy wszystko. Chodź. Proszę.
Trzymam lampę, żeby nie upadła.
Tutaj kładę na ladę. Proszę skasować.
Dobrze, to za wszystko wyjdzie czterdzieści dwa pięćdziesiąt osiem.
Dobra, y, zostawiłem portfel w samochodzie. Mogę pójść? Tu kolega będzie.
No nie wiem, nie wiem. Chyba że pan chce na kreskę, to ja mogę wziąć na kreskę.
Ja lampę trzymam, to ja nie mam jak odejść.
Znaczy tu kolega będzie, y, jakby wiesz, wiadomo.
A. No, to dobrze, to dobrze, to dobrze.
To ja, to ja pójdę, a jak coś to jego kasować.
Mhm.
Ty, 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 ty.
A nie chce pan może szluga?
No i strzelba.
Trzymam lampę.
Dobrze.
Miś, miś.
To nie przeszkadzam.
Miś, miś. Wyjmuj kalibra.
Jaki kaliber? E,
Bierzemy za darmo. I jeszcze dwa tysiące. Proszę. Do kieszeni.
ale ja nie mam tyle.
Cała kasa, cała kasa.
Ile masz?
Ja mam sto dwadzieścia.
No to bierzemy.
Tysięcy.
Nie, dolarów.
Dobra, bierzemy. Szef będzie i tak dumny.
I co, będziecie brać haracz?
Tak. A co?
Wy go pamiętacie, tylko pamiętajcie, że ten sklep jest tylko otwarty. Ała. Yy, ała, moja stopa. Yy, ten sklep jest tylko otwarty w sobotę, także... No, nie.
Dzisiaj jest piątek.
A, piątek, przepraszam. Ja się myli, szef mi podaje do herbaty azbest i wie pan.
Dobra, miś, miś, bierz te rzeczy. Ja tu go pilnuję.
Miłej stopy leczenia.
Yy, tam dwieście metrów dalej jest szpital, może dojdziesz.
Panie, jak nie dojdę, pojadę.
No ja.
Dobra, to ja też w sumie mogę wyjść.
Adios.
Zostajesz w sklepie, dopóki my nie odjedziemy.
Aha.
A może mu drugą stopę przestrzelę, żeby w ogóle nie poszedł.
Nie. On się nam przyda jeszcze, zostaw. Chodź.
Pa pa. Pa pa.
Do widzenia.
Pakuj do bagażnika.
Musimy my to im oddawać?
Panowie, bo ja chyba z wami na osiedlu mieszkam.
A co, a co oddawać?
A.
<laughs> Jakby on zapytał nas pod łóżkę do domu. <laughs>
To jest pytanie, czy tu szef będzie. Stoi chyba.
A po co my to mamy mówić? Nie możemy kasy dla siebie zachować?
Bo awans może w końcu będzie. Gorzej będzie, jak mu się nie spodoba.
No to... A kasa ja nie, ja nie zostawiam.
Ty, czekaj, chodź.
Gdzie?
Chodź tu. Dobra, czekaj.
<laughs>
Co?
Cóż.
Dobra, dawaj. Dawaj szybko, ty, chodź. Miś, miś. Dobra, dawaj, bierzemy te akacze i do domu je zanieśmy. Chodź.
Dawaj.
Patrzą na nas.
No i do domu.
Nie, schowaj to, schowaj to, schowaj to.
Przez okno przerzuć.
W dupę ze wsadź, do, do tego, do gaci.
Do, przez okno rzuciłem. Chodź. A szelbę mogę mieć. Chodź. Cześć.
Witam.
Nie celuj tym, no.
Ej, nie celuję.
E, wzięliśmy haracz.
Ile?
sto pięćdziesiąt i darmowe zakupy. Wie, więcej nie miał w kasie.
No okej, dobra, to sobie to...
sto dwadzieścia inwalido.
Możliwe.
Dobra, podzielcie to sto dwadzieścia dolarów lub te sto pięćdziesiąt pomiędzy s- s- siebie i macie awans obydwoje.
O. Mówiłem ci, miś, miś.
Jakby, jakby coś, to na chwilę obecną tutaj y, nasz, y, no, nasz, jak się nazywa?
Komandos.
Y, No, komandos na, y, przez jakiś czas tutaj zostanie.
O. Mogę dotknąć karabinu?
Deszcz pada.
Tak.
Chyba nie. No. A mamy coś, szefie, jeszcze do zrobienia na dziś? Się zawiesił. Szef? Te. Szef? Te, komandos.
No.
Co jest szefem?
Zasnął.
Na stojąco.
No.
A ta, ten szef chyba dosyć w pijalni poszedł, co nie?
Tak.
No to może tam przyjdzie. No jak się tu w ogóle znalazłeś?
Nie wiem, szef po prostu zadzwonił po mnie, żebym was nauczył czegoś z bronią.
Hej, miś, miś.
Czekaj, dorabiam sobie po robocie.
Obok ciebie stoi komandos.
To?
Ja bym uważał.
E, do widzenia. E, tędy nie wyjdę. Przepraszam bardzo.
Stój. Ostrzegawczy, stój.
Gdzie on jest?
Uciekł.
Ten katalizator to za trzy koła pójdzie.
No wiemy. Ty, myślisz, że on nam coś zrobi?
Ja no jak się nie sprzeda za nos, no to nic nie zrobi.
A co jeżeli jedziemy w tej chwili jego autem?
Dobra, skręcaj tu, skręcaj tu, skręcaj tu, skręcaj pod nasz dom. Idzie tu, idzie tu.
Czekaj, czekaj. Tutaj mieszka ten świeżak, to można wjechać.
Dobra. Dobra. Uciekamy do domu, do środka, do środka, chodź, chodź, chodź.
Dobra, panowie, wy, na dwór.
Cześć. Miś, miś, mamy problem. Już oczywiście.
Zawołaj swojego kolegę.
Ale on wyszedł przez te drzwi przed chwilą.
Zawołaj. Poszedł do niebieskiego domu. To co ukradliście?
Nic. Możesz mnie przeszukać, nic nie mam.
Na pewno?
Na pewno.
Ja nic.
A co twój kolega ukradł?
Ja nic.
Co wycinał?
Ja nie wiem.
Co wycinałeś?
Nic nie wycinałem, tylko sprawdzałem, czy wszystko dobrze jest.
Na pewno?
Żeby szef, szef nie problemów.
Tak, bo to jest mechanik, to jest mechanik, tak, to jest mechanik.
Jestem mechanikiem, dorabiam se.
I szef go poprosił, żeby mu auto naprawił. Co nie, Mike?
Dobra, odwróćcie się.
No, tak było, tak było.
Odwróćcie się.
O!
O!